Dobrze, myślę, że możemy zagrać sobie jeszcze jedną ustawkę i będziemy kończyć po tej. Może być granie jakimś wybranym przez widza dekiem. Świetne. Świetne. Dreszczołak i Pogosy, czy Edwin i Skillzory? Dobra, zobaczymy te. Jakoś skompresowałeś te 3 miesiące. Użyłem haksów. Nasłałem moją tajną organizację pozarządową pod tytułem M do K do R i powiedziałem im, załatw mi partnera, hej. A oni na to, okej.
7 nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
M do jako, jako moko foko. To chcemy, czy to chcemy smoka? Co ty kupiłeś? Nie pokazuję. Tego smoka. No dobra, bo często tokeny są na tokeny, to jest lepsze. Gratuluję powodzenia. Dziękuję bardzo serdecznie, Damianie. Damian W. 503. To był on. Premium, premium. Ty właśnie, Dawidkowi miałem coś napisać. Dawidek. Tak. Damon W. 503.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Witaj ponownie, witaj ponownie, załóż sobie spodnie, załóż sobie spodnie. Witaj ponownie, witaj ponownie, załóż sobie spodnie. Fajny fotel dla grubasa. Ten, na którym siedzę. No stary, czasem siedzimy tutaj we dwoje, ja i Izdin. To 250 kilo wagi, nie? I się jeszcze schuśtamy. Więc gitareczka, polecam dla osób otyłych. Takich jak ja na przykład. W ogóle dzisiaj wrzuciłem fotkę tam na Instagrama, jak chcecie, to zobaczyłem Krzesinski.pl.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
I jak robiłem tą fotkę, Boże, kurde, chyba ze 30 zrobiłem, zanim jakoś normalnie wyszedłem, nie? Gdzie ja zazwyczaj jestem po prostu ja, nie? Więc ciężko nie być normalnie. Gdzieś taki ryj mi tutaj na jednej wyszedł, kurwa, jakbym był gruby, jak nie wiadomo co. Na innej taki... Na innej taki wle. No nie mogłem tej fotki w ogóle zrobić.
Witaj. Jak ci się wiedzie?
Już się prawie załamałem.
Może nie jest to najsilniejszy ale da z siebie wszystko.
Mówię, nie, nie zrobimy tej fotki, ale w końcu się udało. I powstała piękna instagramowa fotka.
Chcesz pomysł, masz pomysł. Większość streamerów LoLa ma mniej więcej podobne te systemy wydawania punktów. Granie wybraną postacią, jakieś utrudnienie przez grę. W ten sposób jest jakiś cel, do którego dążą widzowie. W Hearthstone raczej nie posprawdzasz replayów i tak dalej, więc jedyny sposób na impact gierki, w którą grasz, to przez punkty kanału.
Świetnie sobie radzisz.
No ale ja wiesz, nie do końca chcę, żeby te punkty kanału miały impact na gierki, nie? I to jest problemix. Mateusz, znowu wygrałeś, powiedz szczerze, czy nie nudzi ci się ciągle wygrywanie gier? Nie nudzi wygrywanie mi się gier, o nie, bo to lubię. Hej, kurde, aż się prawie udusiłem.
Mam dla ciebie prawdziwy gang świeżaków. To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
No dobra, no tak. Pop. Demonów nie ma tu, smoka nie wybiorę se, bestyjki w dół se wsadzić mogę jedynie. No dobra, no tak chyba obiektywnie to to jest wygrywa, niech będzie. To najlepsze. Widzę, Mati humorek dopisuje bardzo fajnie. No płakać nie zamierzam w najbliższym czasie.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Pomści nie. Kiedy płyta? O, chłopie. Chyba nigdy. Co tak mało widzów? To nie wiem, to pytanie do widzów. Ostatnio, a możemy przejrzeć tą ankietę, bo w sumie ciągle zapominam, bo ostatnio zrobiłem ankietę i zadałem pytanie, czy mnie oglądasz. Jak nie oglądasz, to co by się musiało stać, żebyś zaczął mnie oglądać?
Pamiętaj, co się nie zabije, to się wzmocni.
I możemy poprzeglądać to, tak z ciekawości bym sobie poczytał, co tam ludzie napisali. No nie pójdę w dreszczołaki, kotołaki, muchomory, bo ich nie dostaję. W sensie w te skrzaty skicające, kicoskoczki. Chcecie takie czytanie ankiety? Tam są ciekawe pytania. Google Forms. Google formularze Google. Jasne, dawaj, witam. No to może zrobimy po tej gierce. Trzy szybkie pytania odnośnie streamu. Boom. Odpowiedzi 598. Odpowiedzi 138. Stream na YouTubie. Musiałbym mieć więcej czasu. Zerwać z Hearthstone'em. Mieć czas. Musiałby być w godzinach, bo wtedy mam czas. O kurde, tylko tutaj są długie wypowiedzi, to ja czytający na głos to trochę kaleka, no ale zobaczymy.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
O, chyba tego nie wygram, coś mi tak wydaje. MKR, co się gapisz? Because I can't. No, ale jak nie ma impaktu na gierkę przez punkty kanału, to w zasadzie po co je zbierać? No bo zupełnie tak szczerze, jeśli komuś podobają się emotki z twojego kanału, to sobie kupi suba, możesz ewentualnie zrobić jakieś oficjalne pozdrowienia, ale na dobrą sprawę większość osób by wolało wydać na coś, co się serio wydaje wartościowe, jak impact gierki właśnie. No widzisz, to jest dosyć bardzo mocno subiektywne, bo dla mnie impact na gierkę, którą gra streamer, jest całkowicie niewartościowe.
Pokaż no, jak się wszyscy tłuką.
Więc to myślę takie dosyć mocno subiektywne. To, co piszesz. K, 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 K. Nie, no chyba oleję.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Pyku, pyku, pyku. Takie może być, murloki nie, ale takie jest git, bo mamy tego i tego smoki. No dobra, zatrzymajmy to na razie. A jak powiemy, że nie chcemy, to nie będziesz czytał? Będę, ale nie na streamie, tylko po streamie. Twitch sam z siebie zaproponował wznowienie współpracy, czy pisałeś do nich? Nie, no napisałem do nich. Szanowny panie Messier, can you? Can you? Minus 1000 event, znaczy minus 100 event, nie kumam. Minus 100 evencior, też nie kumam.
Świetnie sobie radzisz.
Bam.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Takie kupujemy, tak. Murloków nie mam, więc nie. Demonów nie, lol. Do dwójki. Wolałbym znaleźć kota. O, chwilę, smok. A murloka nie mam. Ale jest bestia, bestia. Dosz ty mi tego kłota, czy mi nie dosz?
Chyba mi nie da. Dobra. Pozbądźmy się tego, pozbądźmy się tego. Kupmy to. Użyjmy tego, dajmy to tutaj i dajmy władcę szczurów. I to postawmy tutaj. To możemy ten wcisnąć, niech będzie.
Zachowam ich na później.
Pyku, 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 pyku. To sobie za chwilę wstawię. Chyba tak myślę. Albo teraz? Nie, następnej turze. Dobra, jest dobrze. Podświetlenie wiadomości to najlepszy sposób palenia punktów. A, okej.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Rzuć jakąś reklamkę, hajs się musi zgadzać. A masz 70 na 30, 50 na 50. What the fuck? Ale to mówisz z perspektywy streamera czy oglądającego streamy? Czy mówię z perspektywy streamera czy oglądającego streamy? Z obydwu perspektyw. Bo wiesz, jaki jest problem? Ja wiem, jakie ludzie chcą deki. Ja wiem, jak to będzie wyglądać. To będzie wyglądać tak, że albo gram dekiem, którym grałem przed chwilą i ktoś tego nie widział, albo gram jakimś dekiem z bani, nie? I to ani jedno, ani drugie nie jest cool.
Jak się wszyscy tłuką!
Ty, nie kupiłem tego? O, fuck. No to co? No chyba idziemy w bestyjki, nie? Jeszcze zrobimy rolka. No chyba w bestyjki. Na to wychodzi. Okej. Zamrozimy to. Bo tak w sumie to możesz mieć impact na gierkę, impact na czat, impact na stream jako ogół. Impact na czat masz za pomocą podświetlonych wiadomości, dodatkowych emotek, ale impact na gierkę czy impact na stream to jednak coś bardziej unikatowego, zwykle droższy i lub bardziej i ekscytującego. Ale stary, no naprawdę ekscytuje cię to, że zamiast, nie wiem, Highlander Roga zagram Highlander Magiem? Nie wiem, ekscytujące jest dla kogoś, że zamiast Pirate Warriorem zagram Murloc Paladynem, no to. Tak, a nie no, jak tak, no to zwracam honor, no to w takim razie faktycznie, proszę państwa. Proszę państwa, ja nic nie mówię. Muszę iść do fryzjera. Brzydko wyglądam w tej fryzurze. Ja może się ogolę tak jak na mnicha. Tu sobie ogolę i będę miał tutaj włosy dookoła. Nie no, koleś ma trochę racji. Tak, ja się tym jaram.
Świetnie sobie radzisz.
Cóż, w takim razie wychodzi na to, że sprawdza się moja teoria, że jestem starym, zgrzybiałym dziadem, który nie czerpie radości z czegoś tam, nie wiem w sumie czego. Bo dla mnie to jest raczej pointless sowe w 100%.
Ale skoro wy się jaracie tym, że możecie powiedzieć streamer, zagraj dekiem, no to może i faktycznie to jest jakiś turbo imba super ciekawe i w ogóle what the fuck. Bo za jakieś 100 tysięcy punktów za życzenie sobie jakiegoś wieku to wiesz, deku to wiesz. No właśnie nie wiem i chciałbym się dowiedzieć.
Mam tu dla ciebie prawdziwą gankę świeżaków.
Bum.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom. Solidny start.
Witam cię, Drak H6, S6 bardzo serdecznie w gronie subskryberów. Dziękuję za wspieranie kanału. 50. 58. miesiąc rzędu. To mi się podoba. Dzień dobry, witam, dziękuję. I życzę miłej nocy i udanego seksu. I udanego oglądania, chciałem powiedzieć oczywiście. Nie wiem, skąd mi się te zbereźne myśli w głowie wzięły. Ha. Ja to jakiś taki pojebany dzisiaj. No cóż, mogę powiedzieć. No cóż. No cóż, dobrze, dobrze. Zróbmy tak. Bo ja bym chciał dostać... Ja bym chciał dostać tego. Jak ja mogę to zrobić? Dobra, mogę wydupić to, kupić to, zrobić to, to i to. A, no i teraz się pojawia pytanie. Dobra, Michał. Albo nie, poczekamy jeszcze jedną turę. No, poczekajmy jeszcze jedną turę. Zamrożę to.
Zadbam o to, żeby nigdzie się nie wybrali.
To no nie. Będzie. Zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. No, dziękuję za subkę jeszcze raz.
Świetnie sobie radzisz.
Kilka lat temu zacząłem zaglądać na Twitcha tylko ze względu na to, że ty tam byłeś. Teraz Hearthstone niestety jest krapem, ale na całe szczęście jest community H3, które wypełniło moją niszę. No cóż, ja niestety w H3 nie umiem grać, bo tam trzeba myśleć, a w Hearthstone to grasz karty na pałę, więc poziom myślenia jest dosyć mocno ograniczony. I niestety H3 jest dla mnie too much trudne. A czemu jeszcze nie śpi, Mateuszu? Już dawno po dobranocce. A wiesz, tam takie nocne akcje, nie? Masturbation, evocation i tak dalej. Nie no jasne, wiem, że to jest problematyczne przez to, jak wygląda meta i jakie jest nastawienie ludzi do niej. Czyli albo ludzie będą się spodziewali grania metadekami, albo totalną off-metą, która pewnie i tak i tobie fanu nie sprawi. Tyle, że wiesz po prostu tak zupełnie szczerze, co innego mógłbyś zrobić, co ludzie by rzeczywiście chcieli. No właśnie to jest pytanie, nie?
Głowa do góry.
I trzeba to na to pytanie znaleźć odpowiedź. Ziomo poziomo.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko. No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Na tym to polega. To ja lajkuję.
Uuu, to też lajkuję. Dobra. Weź mnie to stąd, weź mnie to stąd. Daj mnie tą hydrę. Teraz czy ja chcę też to piknąć? Musiałbym co sprzedać? Dużo musiałbym sprzedać. Musiałbym sprzedać, bo to na pewno zagrywamy. Musiałbym jeszcze dwie kreatury sprzedać, czyli szczura i to. A, to nie jest takie złe. Spróbujemy tak zrobić? Dobra, przestań.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
A, ty mordo, chwilę. Przecież ja muszę jeszcze sprzedać coś ze stołu. A to akurat siadło. Bum. Bum, szakalaka. Ale mam dużych gości. Bum, szakalaka. Paka, maka, faka, mam.
Świetnie sobie radzisz.
Wiem, że boli, ale kiedyś widziałem, że coś tam na streamie próbowałeś. No próbowałem, tylko wiesz, że ja tej gry w ogóle nie kumam. W sensie nie znam się na niej, to zanim się nauczę, to... Fucking strata czasu. Mam 0,6% szansy na wygraną. To chyba nie za dobrze. Ale przynajmniej nie odpadłem, więc gitara. Mechy i smoki, znaczek większości bestie. Bycie bogatym, znaczek większości bycie biednym. Bycie zdrowym, znaczek większości bycie chorym.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Takie mądrości z podwórka. <laughs> Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mateusz i też jest nom. Radpak, radpak, pokaż nogi, dam ci do srogi. Dobra, zostawiamy to. Gramy z przegranym, odpadniętym, więc easy peasy. No poziom PvP jest bardzo wysoki, to trzeba przyznać. No, dla mnie to poziom easy z komputerem jest bardzo wysoki. Zresztą tak czy siak ciągle streamujesz Hearthstone'a i jakiś tam nubek ogląda twojego streama od x miesięcy, chciałby zobaczyć, jak daną talią się gra i będzie tobie wdzięczny, że coś pokazać, że mówiłeś typu mojego. No tak, ale weźcie pod uwagę, że ja wszystkie metadeki ogrywam, nawet te off metadeki ogrywam, którymi da się grać. To przecież to nie jest tak, że gram dwoma dekami, tylko zmieniam deck jak najczęściej się da, no to come on, bra.
No to ja ci proponuję odpowiedź, która bazuje na obserwacji innych streamków, gdzie jakieś momenty, gdy ktoś wydaje punkty na impact na gierkę, są najbardziej ekscytujące dla ludzi oglądających streamek.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Ale jedno podstawowe pytanie, nie? Skąd ty to wiesz? Skąd wiesz, że te momenty są ekscytujące? Szczególnie jeżeli na ogół stream do streama jest podobny przez powtarzalność deków z karcianki w postaci mowy możesz jeszcze dodać jakąś zmianę gierki, ale to podejrzewam byłoby dość męczące. Nie uważasz, że trochę za dużo można oberwać, jak się przegra?
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No, może i tak. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ratpack. Czy nie Ratpack? Dobra, w następnym turze zrobimy level up. Kupimy sobie tego, odkryjemy szóstkę. Gramy. Będzie imba. Aha. Ech. No już nie przesadzajmy, widać jednak po reakcjach na czacie, czy chociażby po tym, że ludzie zbierają na to punkty. Nie, okej, no dobra, to nie przesadzajmy, spoko, come on. Okej.
Świetnie sobie radzisz.
O-o. Istnieje spora szansa, że mogłem to przegrać. 99,9% dokładniej. Karamba. Witam w ogóle. Elo mordeczko. Zapraszam bardzo serdecznie do zostawienia subika serdecznego na kanale, bo już można. Więc nie czekaj, dołącz do grona subskryberów już dziś, już teraz, już w tym momencie.
A tych deków z Wilda nie ogrywasz przecież. Nie kumam tego komentarza, bra. Pam, pam. Mam 5,65 do wypłaty. Ty nie, no mordo. No to tak, to nie może być. Słuchaj, zakładaj kanał na Twitchu, a już masz, bo w sumie masz ten konto. I lecimy ze streamkami. Będziemy tam u ciebie donate goala na przeżycie robić.